Po 2 latach od powrotu do domu Spider-Man wyjeżdża na europejskie wakacje.
Jest daleko od domu. Dzisiaj porozmawiamy sobie o epilogu do całej Infinity Sagi, czyli do 11 lat MCU, czyli właśnie o Spider-Man daleko od domu.
Cześć, witamy Was bardzo serdecznie, tutaj Kamil i Rafał. No i dzisiaj czas porozmawiać o Spider-Manie, o Peterze Parkerze i jego przygodach w Europie.
Które są takie bardzo w stylu pająkowym, można to powiedzieć, ale to, co jest najważniejsze, to to, że cała historia zaczyna się bardzo mocnym odniesieniem do Endgame, do tego, co się tam wydarzyło, do tego, że no, niektórzy się poświęcili, niektórzy oddali swoją rolę i mamy to bardzo takie śmieszkowe nawiązanie trochę, takie przyjemne, ale...
Bardzo. Zdecydowanie. Tak, ale chodzi głównie o to, że świat zadaje pytanie, kto będzie następnym Iron Manem. I z racji tego, że Spider-Man był bardzo blisko Ironmana i bardzo blisko Tony'ego Starka, to na jego barkach zaczyna spoczywać wielka odpowiedzialność. Jak mówił wujek Ben. I co ma zrobić nastoletni Peter Parker, który wrócił do rzeczywistości po 5 latach i chce chociaż przez chwilę odpocząć.
I to jest jakby taki najbardziej główny wątek w tym filmie, gdzie faktycznie Peter przez cały czas no, zadaje sobie to pytanie, czy jest, może nie czy jest godzien, ale czy jest w stanie udźwignąć to miano, czy jest
Czy kiedykolwiek będzie tak dobrym herosem, jakim był Iron Man?
i w ogóle czy chce. To jest też pytanie, bo on, to jest właśnie, to odróżnia ten film od Homecoming, że w Homecoming Peter strasznie chciał być tym superbohaterem takim na pełen etat,
Tak. On nie chciał tak. On nie chciał tylko zwiedzać, jakby patrolować dzielnice, tylko on chciał robić wielkie rzeczy, tak samo jak Iron Man.
a teraz jest zupełnie na odwrót i Peter, jest scena, gdzie mu zadają pytania, on mówi, że czy macie jakieś pytania odnośnie naszej dzielnicy i chce być tym właśnie przyjaznym pająkiem z sąsiedztwa, a nie być proszonym tutaj o jakieś, nie prosi się o jakieś międzygalaktyczne czy międzywymiarowe sprawy, które go i tak łapią prędzej czy później w tym filmie.
Mhm.
No bo właśnie, Peter wyjeżdża do Europy na wakacje ze swoją klasą, gdzie, no i oczywiście mamy ten motyw, że ze zwiastuna, gdzie Nick Fury próbuje się z nim skontaktować. No oczywiście nie może, bo Peter go cały czas odrzuca i w Wenecji chyba jak są właśnie, tak, pierwszy raz są, pierwsze miasto, które zwiedzają, to jest Wenecja, no i tam Peter spotyka się z Nickiem Furym, a właściwie Nick Fury spotyka się z Peterem, bo to on do niego przychodzi.
Pierwszy raz, tak, pierwszy raz.
No i dostajemy Całą tą podbudówkę, gdzie jest sobie pewien koleś, który z innej ziemi niby przyleciał. Mamy zaznaczone, że jest to multiversum niby. Gościu, który walczy z jakimiś <laughs> żywiołakami.
No właśnie, no i Spider-Man, no on nie chce, bo on chce być po prostu ze swoimi przyjaciółmi, chce spędzić chociaż jedne wakacje bez przygód, bez złoczyńców i bez wypraw w kosmos. No ale Nick Fury mówi, że nie ma nikogo innego dostępnego, więc no sorry, ty nie jesteś takim zwykłym pajączkiem dzielnicowym, bo byłeś w kosmosie przecież, ty musisz teraz sobie radzić ze wszystkimi problemami, tym bardziej, że tu się okazuje, że mamy multiversum i potwory z Ziemi 833 przedarły się na Ziemię 616 i
Może o całej dalszej części fabuły pogadamy sobie w tej części bardziej spoilerowej. Teraz porozmawiamy może trochę sobie o relacjach w tym filmie, bo są one dość ciekawe, no bo jak wiemy, Homecoming skończyło się na tym, że ciocia May odkryła tożsamość Petera. No i tutaj mamy bardzo fajną relację między nimi, gdzie ona faktycznie wspiera go, wspiera tą jego działalność, nie ma jakiegoś tam takiego ponurego gadania, że o Peter, nie możesz, tak, dokładnie, tylko wspiera go w tym, co on robi i to jest moim zdaniem bardzo fajne.
zrobisz sobie krzywdę.
Relacja z Happym jest tutaj w ogóle świetna dla mnie zrobiona. Happy w pierwszym filmie był taki bardzo antypiterowy, żeby on mu nie zawracał głowy, nie chciał w ogóle się z nim kontaktować, nie odbierał od niego telefonów.
Tak.
Tutaj wiadomo, że trochę głównie przez May to się dzieje, gdzie Happy mamy ten wątek miłosny z ciocią May.
Romansowy to nie jest jeszcze wątek miłosny, bo oni jeszcze w ogóle nie wiedzą, kim dla siebie są.
No, Happy wie, a <laughs> May nie wie.
<laughs> Aha.
No i dzięki temu właśnie Peter z Happym też nawiązują taką relację, gdzie on faktycznie stara mu się pomóc i odnaleźć w tym świecie, gdzie już nie ma Tony'ego.
No, chce mu pomóc jak tylko może, bo wie, że on też jakby stracił część swojego sensu w życiu, no bo on był jednak ciągle przyjacielem, pracownikiem Tony'ego i on pomaga mu w tych jego superbohaterskich eskapadach. Oczywiście w ograniczonym rozmiarze, ale jednak pomagał. I tutaj podejrzewam, że też próbuje uzupełnić swoje życie. Nie tylko chce pomagać Spider-Manowi, ale teraz trzeba przejść do relacji pomiędzy całą grupą przyjaciół, no bo
To na pewno. To znaczy, głównie tutaj chodzi o relację chyba z MJ, bo Ned jest tutaj takim bardziej tylko comic reliefem. Nie ma tak naprawdę żadnej roli w tej historii poważnej.
on jest tak.
Flash tak naprawdę to jest ciągle taki sam też, nic tutaj jakby nie jest w żaden sposób rozwinięta czy nadbudowana ta postać.
Jest ciągle taki sam.
Postacią, która jest nadbudowana, jest natomiast MJ, do której warto zaznaczyć, nikt w tym filmie ani razu nie mówi Michelle do niej.
Nie mówi już po imieniu. Bo przypomnijmy, że MJ ma na imię Michelle w tym świecie, ale ona lubi, jak mówią na nią MJ. No i
Więc wszyscy tak mówią i ani razu nie zwracają się do niej po imieniu, tak jak mówiliśmy. No i mamy tutaj ten wątek taki, w którym Peter robi podchody do MJ.
on ma cały plan przygotowany. W każdym mieście zrobi jeden element z tego planu i na końcu na wieży Eiffla chce powiedzieć, że ją lubi. No ale no nie wychodzi.
No bo Nick Fury, multiversum i tak dalej.
Bo żywiołaki. Te sprawy, tak. I superbohaterskie staffy.
Ale bardzo urocze to jest, bardzo uroczo to jest pokazane, bo tutaj reżyser pokusił się właśnie o pokazanie takiej niezręczności w tych relacjach, takich w tej pierwszej miłości, w tych nastolatkach, tak, bardzo nastoletnich i to mi się bardzo, właśnie bardzo podoba, bo to jest coś, co kojarzę w ogóle ze Spider-Manem, że oprócz tego superbohaterskiego staffu w tych filmach mamy głównie te wątki takie nastoletnie i tej takiej, można powiedzieć, trochę high school dramy, gdzie faktycznie to, co się dzieje z Peterem i te jego relacje z ludźmi wokół niego wychodzą nieraz na pierwszy plan.
No takich bardzo nastoletnich relacji. Ale są też równie istotne, no bo należy pamiętać, że przez te wszystkie lata komiksów Spider-Man po prostu dorasta.
Mhm.
I no już widzimy to już tutaj, bo wcześniej był tylko tym narwanym chłopakiem, który chciał właśnie zwiedzać kosmos i walczyć z wielkimi złymi, a teraz jest też tym, który próbuje sobie ułożyć, być superbohaterem, jednocześnie układając sobie życie i wiedząc, gdzie w tym momencie jest jego miejsce. Nie chce robić nic ponadto. No i to jest fajne, bo jakby no rozwija nam tę prawdopodobnie trylogię Spider-Manową w MCU, być może trochę więcej będzie tych filmów, zobaczymy w najbliższych latach.
Pewnie będzie więcej. Dobra, przejdźmy do spoilerów, skończmy to gadanie i przejdźmy do Także teraz będą spoilery.
Tak, teraz tak.